Ten świecznik pochodzi z osiemnastego wieku. Oczywiście był już przerobiony na elektryczny. Dostałem go w stanie bardzo kiepskim, więc pewne elementy są tutaj dorobione. Praca nad tym trwała w dobrym warsztacie ponad miesiąc. Ze zdumieniem czytam opinię, że bursztynową komnatę skopiowano za czasów Stalina. Ci, którzy tak twierdzą, utrzymują, że to nie jest żaden problem, że wystarczy paru ludzi, żeby to skopiować. Bursztynowa komnata powstała przez jedenaście lat, ale uzupełniano ją ponad wiek. Do jej powstania zużyto sześć ton bursztynu. Do tego składała się ze złoconych rzeźb, luster, mozaik, kamieni półszlachetnych, mebli i tak dalej. Jak to skopiować w kilka lat? To bzdura. Żeby jednak uświadomić sobie, z czym mamy do czynienia, oddajmy głos Annemarii Giusti z Muzeum Opificio delle Pietre Dure we Florencji. Badała ona mozaikę skonfiskowaną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przez policję należącą do Hansa Achtermana. Mówi ona o wyjątkowej technice szlifowania, wyrafinowanym doborze naturalnych kolorów kamieni szlachetnych, takich jak jaspis sycylijski, czeski, jaspis Arno, jadeit czy przezroczysty, lekko barwiony alabaster. Świadczy to o tym, że mozaika była oryginalną częścią bursztynowej komnaty powstałą w Galerii Uffizi specjalnie dla komnaty. Proste do skopiowania, prawda? Ale internetowi znawcy wiedzą lepiej. Obecną kopię tworzyło ponad czterdziestu specjalistów przez dwadzieścia cztery lata, a i tak się twierdzi, że daleko jej do doskonałości. A o Achtermanie i polskim śladzie jego historii zupełnie nieznanym opowiem w najbliższym filmie. Do zobaczenia.